Witajcie, chciałem nagrać krótki filmik ostrzegający przed kupnem klawiatury Onionite bezprzewodowej i jak ona działa. O, o właśnie, i leci sam. Tak działa w trybie dwa przecinek cztery gigaherca, ustawiona na Windowsa. I to nie jest pierwszy przypadek. Tutaj mam drugą klawiaturę, tą samą, od innego sprzedawcy. I tutaj po pierwszym dniu przestał działać odbiornik na dwa przecinek cztery gigaherca. Tutaj jesteś zrypany. Magia. Tą klawiaturę kupiłem na Allegro ze sklepu Avance i ona przyszła z jakiegoś zwrotu, bo widać, że są stópki używane. Więc pewnie dlatego została odesłana. Tą, którą miałem wcześniej z X-Koma, chwilę działała normalnie, ale też również z dużymi opóźnieniami, takimi nieakceptowalnymi do, do grania, do użytku w ogóle. A tutaj dla porównania mamy klawiaturę Aula F dziewięćdziesiąt dziewięć Pro. Też po dwa przecinek cztery gigaherca. Działa normalnie. Odbiorniki są tutaj. I producent tej klawiatury zaleca, aby odbiornik przyłożyć jak najbliżej klawiatury, czyli przedłużacz. Co to za rozwiązanie? No teraz skrajnie źle działa. Można powiedzieć, że teraz nie działa. O, i czasem właśnie nawet się zacina przycisk i leci. No nie polecam. Raczej to wada zatajona moim zdaniem. I producent dobrze o tym wiedział. I osoby, które to reklamują też.